To kobiety macie w sobie jakąś nadludzką siłę. Nawet w najgorszym momencie, ostatkiem sił. Dajecie życie. Wszystko się zmieniło, Kuba. Rozumiesz? Wszystko! na to życie. Caprice! Nie możesz nas teraz zostawić, słyszysz? Marnujemy czas na głupoty, to... Naprawdę się zaangażowałeś? Nie możesz sobie tak po prostu umrzeć. Życie przelatuje między palcami. Najważniejsze, Artur, że ciągle mamy do kogo wracać. Zapomniałam Ci powiedzieć, ale jak do nas dołączy. Słucham? Może to